Witam. Jesteśmy przed moją dwieście czterdziestką i dzisiaj chciałem Wam nagrać film pod tytułem Czego ja nie lubię w mojej dwieście czterdziestce. Ostatnio wspomniałem o tym, że są pewne rzeczy, których nie lubię w tym akwarium, w którym ono mnie strasznie do siebie zniechęca. I były potem pytania, czego ty w tym nie lubisz, przecież takie ładne akwarium, co ci się w tym nie podoba. I dzisiaj właśnie chciałem Wam powiedzieć, co mi się nie podoba w tym akwarium. Jeżeli chodzi o wygląd, o wnętrze, o samo szkło, o całą estetykę i to, co jest w środku, to ja nie mam zastrzeżeń. Może poza jednym faktem, ale to szczegół. Słuchajcie, nie mam żadnych zastrzeżeń do wyglądu akwarium. Problemy, jakie mam z tym akwarium, to są tylko i wyłącznie problemy techniczne, które zresztą wynikają poniekąd z rozbudowanego planu i poniekąd z tego, no, z pewnych rzeczy, które musiałem, pewnych warunków, które musiałem spełnić, żeby w ogóle to akwarium założyć. Pierwszy problem, główny problem tego akwarium to jest filtracja. To, co mi sprawia w tym, w tym akwarium największą bolączkę, największy problem, to jest filtracja tego akwarium. Niestety, słuchajcie, stety, niestety, no, jeden z warunków tego, żebym ja mógł założyć to akwarium, było fakt, że szafka pod akwarium nie będzie szafką akwarystyczną. Taki warunek, słuchajcie, postawiła mi żona, że ona tu pod tym akwarium chce mieć szafkę, taką witrynę na swoje roślinki. Fakt, że coś takiego musiałem zrobić, pogodzić. W sumie to fajna sprawa, bo w ten sposób pogodziliśmy zarówno moją pasję, jak i żony pasję. Zrobiłem coś, żeby ona mogła się spełniać, a dzięki temu uzyskałem coś dla siebie. Projekt niesamowicie ciekawy, szafka jak najbardziej. Z tym, że to rodzi pewien problem. W dziewięćdziesięciu dziewięciu przypadkach, słuchajcie, na sto, szafka pod akwarium wykorzystywana jest w celach akwarystycznych, czyli ukrywamy tam rzeczy, których nie chcemy widzieć. Najczęściej są to filtry. Słuchajcie, do obsłużenia tego akwarium wystarczyłby mi jeden porządny kubełek, taki Aquael dwa tysiące, który mam zresztą w siedemsetce. Tutaj w stu procentach by się sprawdził. Z tym, że no niestety tu nie mogę go postawić, bo jak widzicie po raz kolejny tutaj są roślinki. To zmusiło mnie do tego, żeby wyprowadzić akwarium, wyprowadzić filtrację, bo wiadomo, żadne akwarium nie może istnieć bez filtracji, więc musiałem ją wyprowadzić Troszeczkę za akwarium, a troszeczkę nad akwarium. Hydroponika u mnie jest jednym ze sposobów yy, filtracji. Jednym ze sposobów, ponieważ pod hydroponiką znajduje się sump, taki jakby panel nawet filtracyjny można było nazwać, który dopełnia, że tak powiem, filtrację yy, tego akwarium. Ale zarówno hydroponika, jak i sump, który znajduje się za nią, yy, jest przeznaczony tylko i wyłącznie na filtrację biologiczną. Nie ma tu filtracji mechanicznej, do której przejdziemy zaraz. Pierwsze problemy z hydroponiką to, jak wiecie, pamiętacie, dobór pompy, żeby podnieść wodę. Cała filtracja polega na tym, że tam z tyłu jest taki panel filtracyjny, który podnosi mi wodę do góry, to płynie przez pierwszą donicę, potem z drugiej, z, z pierwszej donicy spada do drugiej, płynie drugą i spada do sampa i w ten sposób opuszcza to hydroponikę. Pierwszy problem napotykamy już, słuchajcie, w momencie, że tak powiem, poboru wody z akwarium do hydroponiki. Pokrótce, słuchajcie, tu z tyłu y, znajduje się komin. Jest pięknie ukryty wśród tych konarów, więc w zasadzie jeżeli ktoś nie wie, że on tam jest, to go nie zobaczy, nie będzie wiedział. Zasyp do tego komina znajduje się tam. Od przodu, całkowicie niewidoczny, dlatego mówię, cała estetyka wnętrza spełnia swoją funkcję, ponieważ zasłania mi ten komin, tu w ogóle go nie widać, że on istnieje, ale on istnieje. I teraz tak, część mechaniczna. Jak wiadomo, cała hydroponika musi posiadać tak zwaną część mechaniczną, a to z tego względu, żeby do samej już hydroponiki trafiała tylko i wyłącznie e, czysta woda. W związku z tym pobór, jak widzicie, jest tutaj, palcem będę pokazywał, dobra, tu od góry zasysane, tu są takie drobne kratki i tu znajduje się, tak jak o, możecie zobaczyć, włóknina filtrująca, która ma jedno w zasadzie zadanie: zatrzymać yy, tą frakcję mechaniczną, yy, te zanieczyszczenia mechaniczne, które by były przyczyną do po prostu tego, żeby zapychać yy, mi lawę, która znajduje się w całej hydroponice. Dlatego tu musiałem zamieścić yy, tą włókninę, pod spodem są jeszcze gąbki i ta włóknina zatrzymuje praktycznie wszystkie zanieczyszczenia, które są w wodzie. Dzięki temu uzyskuję prawie czystą, krystaliczną wodę. Naprawdę bardzo czysta woda jest tutaj. Ta włóknina zatrzymuje wszystkie zanieczyszczenia. I na czym polega problem? Problem polega na tym, że zapychanie się tej włókniny powoduje zmienną wydajność pompy.
I to jest największy problem. Po prostu yy, to jest dla mnie dziwne w ogóle, bo przecież pompa jest cały czas zalana, więc ona cały czas powinna pracować w zasadzie z tą samą wydajnością, a niestety tak nie jest. Jeżeli ta włóknina się zanieczyszczy, co zobaczcie, tu jest czyściusieńka włóknina, a, a jaki tu już jest syf, no to widać zresztą gołym okiem, nie ma co tutaj kombinować i pokazywać więcej. Słuchajcie, jak ona się już zanieczyści, spada wydajność pompy i do samej filtracji tej sampowej, znaczy do hydroponiki i do hydroponiki, słuchajcie, trafia znacznie mniej wody niż powinno. W sumie nie jest to problem, gdyby nie hałas. Tu jest na początku wszystko oczywiście wiadomo w, w porządku, no bo tu sobie wpływa tyle wody, ile wpłynie, tyle wypłynie. I trafiamy na tą tutaj pierwszą komorę spustową. Tu napotykamy, słuchajcie, pierwszy problem. Tutaj, o, widać wyraźnie, jest linia wody w tej komorze. Ona powinna być zalana co najmniej tutaj na równo, tak żeby, e, już Wam pokazuję niżej, tu jest zawór, stąd schowany, jest zawór, który powinien regulować ilość wody, która spada właśnie z tej pierwszej komory. I on jest raz wyregulowany i powinien tak zostać. On wyregulowany był tak, jak powinno być w każdym sampie, czyli tu jest na dole rura spustowa, ona jest wiecznie zalana. Na górze, jak widzicie, jest taka rurka, to jest przelew, tak. Powinno być tak wyregulowane, żeby minimalna woda szła w przelew, a całość szła tą rurką. A to, co tam nie, nie odbierze ta rurka główna spustowa, to powinno się iść właśnie przelewem. Ale jako że e, za mało wody wpływa obecnie, to zapewne słyszycie taki piękny, drobny chlupot. Tak, to jest wynik tego, że po prostu za mało wody wpływa do rurki i ona jest zapowietrzona i ona ciągnie z sobą powietrze. Oczywiście to jest do naprawy, wystarczy przykręcić zawór. Tylko co wtedy, kiedy ja wezmę, wypłukam i wyczyszczę te gąbki? Od nowa trzeba regulować zawór. Z tym, że wydajność tej pompy spada. Po pierwszym dniu troszeczkę, po drugim dniu troszeczkę, po trzecim, jak się zanieczyści, spada, spada, spada. Wypłukam, z powrotem jest od nowa. I to jest właśnie główny problem tej filtracji. Ta zmienność, wydajność pompy spowodowana tym, że to się zapycha. Niestety w żaden sposób nie jestem w stanie to, słuchajcie, wyregulować. Musiałbym chyba, nie wiem, tę włókninę czyścić codziennie, albo jej po prostu nie dać. No ale wówczas całe zanieczyszczenia, które ona zatrzymuje, trafią do y, lawy, która jest w y, hydroponice i praktycznie ją zatkają w przeciągu, nie wiem, miesiąca czy dwóch, tak? A tego bym nie chciał, dlatego właśnie stosuję, słuchajcie, tą włókninę. I tą włókninę muszę czyścić średnio od pięciu do siedmiu dni.
I to jest właśnie upierdliwość, której nie lubię. Ja powtarzałem wam wielokrotnie, że jestem człowiekiem leniwym. Jestem bardzo leniwy, ja nienawidzę nic robić. Zwłaszcza przy akwarium. Ja tworzę akwaria tak, żeby one były i robiły się samo. Jeżeli ja na przykład, nie wiem, nie chcę w tym tygodniu nic robić, to to akwarium tego nie odczuje, że tego nic nie zrobię. W ten sposób zrobiona jest siedemset. Ja tak naprawdę mogę, nie wiem, przez dwa trzy tygodnie nic nie robić i tam się nic nie stanie. Tutaj co tydzień czeka mnie czyszczenie filtracji. No bo niestety, jak ta komora jest zapchana, to zaraz tutaj jest druga komora spustowa. Tutaj też już jest za mało wody i też już zaraz się będzie zapowietrzać i też słychać już ten zawór, trzeba było wyregulować i też słychać już yy, no, chlupotanie, no co tu tutaj dużo mówić, no. Jedyny sposób wyciągnąć te gąbki yy, i przepłukać. I to wam zaraz pokażę. Zobaczcie, yy, o czym teraz mówię. Jaka jest wydajność. Zobaczcie, pompa sobie płynie. Wyciągamy pierwszą gąbkę. O, druga wata filtracyjna jest nawet w miarę, w miarę czysta, nie trzeba by jej w ogóle wymieniać. No ale wyciągnijmy tą drugą. I teraz w teorii, no przecież wody płynie tyle samo, co płynęło. Tak? Zresztą zobaczcie, jaki jest poziom zanieczyszczenia. No widać, że jest to bardzo brudne. Z tej strony jest tak, z tej strony jest czyste, co oznacza, że ta włóknina jest idealna, no zatrzymuje wszystkie nasze syfki. I teraz tak, pompa wystartowała. Wracamy z powrotem do komory i zobaczcie, co się dzieje. Widzicie, jak podnosi się poziom wody w tej komorze? Przecież ta komora jest cały czas, powinna być cały czas mniej więcej tak wypełniona jak teraz. Komora z pompą jest cały czas zalana. No to czemu wydajność pompy spada? No przecież ta woda cały czas tam wpływa, no bo nie ma możliwości. Ona musiałaby, nie wiem, wypompować całą tą wodę. No dziwne to jest dla mnie. Ja rozumiem, jak jest gąbka, się zapcha, to nie może dopłynąć. No ale przecież ta woda jest cały czas. Zobaczcie, dokąd już sięga poziom wody w tej komorze. Tylko i wyłącznie wystarczyło wyciągnąć tą włókninę. Oczywiście teraz od razu nie usłyszymy tego, że no, hałas ustanie. Jest to spowodowane tym, że no, ta rura teraz jest zapowietrzona i ona potrzebuje tak spokojnie około godziny, żeby się całkowicie odpowietrzyć i całkowicie wyciszyć. Dobra. Tamta komora, zobaczcie, jak już jest zalana. Po sam napis wszystko idzie w przelew. Woda idzie tu. I teraz cofnijmy się do tej drugiej komory. Patrzcie, poziom wody jest mniej więcej teraz tutaj.
Widać czy to nie widać, bo nie wiem już teraz. Dobra, jest tu, gdzie zaznaczyłem palcem. Mam nadzieję, że to będzie widać. Już teraz to chyba trochę za jasno zrobiłem. Dobra, i zobaczcie. Odkąd daliśmy tutaj kamerę, poziom podniósł się o centymetr. I teraz w tym momencie idzie woda w przelew. Tak powinno być to e, zrobione. Zobaczcie. O. Widzicie, tu jest ta rurka. Woda powinna teraz sobie przez nią delikatnie wpływać i iść sobie w przelew. Wówczas druga rura powinna być cała zalana i żadnego hałasu nie powinno być. Wystarczyło tylko i wyłącznie wyciągnąć tą włókninę. Ale ja nie jestem w stanie, słuchajcie, zrezygnować z tej włókniny, no bo tak jak mówię, lawa zostanie praktycznie od razu zapchana. Więc co tydzień czeka mnie e, dokładnie taki serwis. Dobra, zostawmy już tą hydroponikę, która jest, tak jak mówiłem, razem z tym sampem tam z tyłu, która jest częścią biologiczną oczyszczania wody. Przejdźmy do punktu dwa, czyli mechaniczne oczyszczanie wody. Jak wiecie, tu jest włożona pompka, która z góry daje na dół i widzicie, z tej strony piaseczek jest piękny, czysty, krystaliczny. Tu zaczynają się piękne zanieczyszczenia. Spowodowane jest to tym, że filtr mechaniczny nie działa prawidłowo. Woda powinna być tu stąd wypchnięta, dana tu na dół, tu dołem powinna przepływać i ściągać wszystkie zanieczyszczenia tu w ten róg. Jak widzicie, wielokrotnie Wam pokazywałem, ten róg było dużo, dużo gorzej. Teraz nie jest wcale najgorzej. No i dobra, druga część filtracji, która jest tam. Jak widzicie, znowu jest pięknie, bo jej nie widać. I o to chodziło. A za to widać, zobaczcie, piękną brązową krewetkę Red Cherry. Słuchajcie, mam trzy takie krewetki w tym akwarium, wszystkie są brązowe. Nie wiem, czy dlatego, że jedzą drewno, albo glony z tego drewna, albo jakieś brunatne glony. Nie wiem, nie zielone, nie czerwone, nie wiem jakie. Są wybarwione na brązowo. Bardzo fajne. A to są krewetki, które wyciągałem, słuchajcie, w filtra i wrzucałem sobie kiedyś do, do hydroponiki, żeby tam jadły glony. Kilka z nich przeleciało przez sampa i dostało się e, już do mojego akwarium. Dobra, a wracajmy do tematu. Fajne jest to, że znowu, zobaczcie, pięknie jest, są ukryte wyloty e, z filtra. Praktycznie ich nie widać. Dobra, zatem teraz damy sobie zatem wylot z filtra numer dwa. Oczywiście z ikrą. Tak, u mnie ikra jest przez te kiryski składana cały czas. Zobaczcie, że wylot jest nad wodą. Dosyć dużo, a kiryski wylatują. To tutaj z tym koszem to jest wylot z hydroponiki. Pokazywałem Wam kiedyś w odcinku, jak z sampa wyłowiłem moje kiryski Aspidoras poecilus, które dostały się właśnie przez ten wylot. Prąd wody widocznie był dla nich za słaby i one tam podeszły pod prąd, ten prąd. Dlatego zabezpieczyłem to taką siatką, od tego problemu nie mam już, znaczy od tego, od tego czasu nie mam już problemu, słuchajcie, z tym, że tam wpływają te, te, te kiryski. Wylot, widzicie, z sampa jest jak najbardziej fajny. No i drugi wylot jest tutaj. Zasys. Nie wiem, czy będzie widać. Mm, ciemność, ciemność, widzę ciemność, nie? Zapalimy światło. Zrobimy najjaśniej jak się da, to powinniśmy zobaczyć. O, tam jest zasys filtracji. Bezpośrednio, słuchajcie, przy samej ziemi ściąga, słuchajcie, wszystko to, co te kiryski tutaj podbiją do góry. O to chodziło. Jest to zwykła kratka, tak żeby to mechanicznie wciągnęło wszystko. Wszystko. Filtr jest założony tak, że najpierw jest filtr, potem jest pompa, więc nic nie jest w stanie nam uszkodzić tej pompy. Wszystko idzie od razu bezpośrednio do kosza. No i tak. Taki kosz starcza mi również na tydzień. I znowu muszę pracować, a ja jestem leniwy. Nie lubię pracować. No i co? No i muszę czyścić. No, dam wam jeszcze zbliżenie trochę na ikrę. Sorry, że się trzęsie, ale wszystko kręcę z ręki, ponieważ ruchomo nie jestem w stanie zamontować statywu. No i zobaczcie, jaki słaby jest teraz przepływ wody. Tak, ja już wam to pokazywałem. A co się stanie, jeżeli ja wyczyszczę filtr, który znajduje się tu w szafce? Zaraz będziemy go czyścić, więc ja na potrzeby programu go po prostu zakręcę. Jak mi się uda zrobić to jedną ręką, ale chyba się nie uda. Dobra, udało się go tak ustawić, żebyście widzieli e, mniej więcej filtr z tej strony i wylot wody z tamtej strony. Teraz pokażcie, pokażę Wam, jak wygląda odkręcanie tego filtra. Filtr jest tak zrobiony, że jeżeli go zakręcimy, idzie w bypass. Zobaczcie teraz maksymalnie, jak zwiększył się e, przepływ wody. Widzicie? Kolejny powód, który świadczy o tym, że tamten filtr jest zatkany. I on starcza mi na tydzień. Dosłownie tydzień czasu. I ja znowuż go muszę rozkręcać, rozbierać, czyścić. Kto ma multikani, ten go nienawidzi właśnie za rozkręcanie. A ja to muszę robić biedny co tydzień. Tak, dobra. Czyszczenia tego filtra nie będę Wam pokazywał, bo już go kiedyś e, omawiałem, więc jest to bez sensu po, powielać to. E, płukania e, włókniny też Wam nie będę pokazywał, to też jest bez sensu. Ja po prostu tą włókninę płukam pod kranem e, tak ze trzy cztery razy, potem już muszę ją wymienić, bo już jest tak zatkana i robi się z niej szmata, że już nic nie zatrzymuje.
Więc no cóż mam pokazać Wam jeszcze. A, pokażę Wam jeszcze moje mikrozorium. Słuchajcie, zobaczcie, jakie mam fajne mikrozorium nadwodne. Tak, nie wiem, czy tylko ostrość dobrze złapię. Pewno trzeba trochę ze słońca zejść. Patrzcie, jakie ma liście nad wodą. Pod wodą wygląda to tak. O, czekaj, bez światła tym razem. Pojedyncze takie listki, nie za duże. A nad wodą, patrzcie, jakie piękne. O, Przemek, zobacz, ty kiedyś mówiłeś, że się mutują i wychodzą dziwne liście potrójne. Mnie też tak jest, nie przejmuj się. Zobaczcie, jakie piękne liście. Nad wodą są dużo ładniejsze niż pod wodą. Zobaczcie, jaka jest różnica między liściem podwodnym a liściem nadwodnym. I to samo mam z anubiasem. O, tu jest anubias, dużo piękniejsze liście nad wodą niż pod wodą. Ale to dobrze, ryby przynajmniej mają się pod czym chować, a tego nie widać. No i dobra, w zasadzie, słuchajcie, yy, możemy zakończyć na tym ten odcinek yy, zatytułowany po prostu Dlaczego ja nie lubię swojej dwieście czterdziestki. Nie to, że nie lubię tych rybek, które tu są w środku. Piękne takie rybki. Tylko nie lubię dlatego, że muszę je serwisować, muszę przy nim pracować, a ja jestem leniwy. Naprawdę najgorsze jest wszystko to, że ja mam świadomość tego, że zastosowanie tutaj jednego kubełka rozwiązałoby wszystkie moje problemy. Tylko jak widzicie, ja nie mam gdzie go postawić. Nie mam takiej możliwości, więc muszę kombinować. Radzę z tym sobie. No, poradziłem z tym sobie, słuchajcie, tak jak oglądaliście wszystkie odcinki z od początku powstawania tego akwarium, no, były pewne problemy, po kolei je wszystkie rozwiązywałem. Dodanie tego filtra było już takim ostatecznym, dodanie drugiego obiegu wody tu z tej strony to był kolejny taki punkt, który spowodował, że ja sobie z tym poradziłem. Jest już tutaj piękny, wymuszony obieg wody, woda tu krąży, także można powiedzieć, że ja sobie z tym poradziłem. Tylko poradziłem sobie w taki sposób, że muszę nad tym pracować. A ja nie lubię pracować przy akwarium. Naprawdę, akwarystykę trzeba tak zrobić, żeby nie trzeba w ogóle przy niej grzebać. Siadasz, tylko pijesz sobie herbatkę, albo kto co tam lubi i nic więcej nie robisz. I wtedy akwarystyka sprawia przyjemność. Moczenie rąk w akwarium i płukanie gąbek z gówna to nic przyjemnego. Dlatego tego nie lubię. Dobra, mam nadzieję, że wyjaśniłem Wam dosadnie i jednoznacznie, dlaczego ja nie lubię tego akwarium. Do zobaczenia. Cześć.